Traktowana jako, powiedzmy, część obszaru, na którym pracował profesor Grundmann, i tam znalazły swoje schronienie zabytki z Saksonii i Łużyc. Ostatnie miejsce, zdeponowano tam właśnie zbiory, zasoby, olbrzymią bibliotekę Instytutu Badawczego Medycyny Lotniczej z Berlina. Trochę to może dziwnie brzmi, ale rzeczywiście to była bardzo duża i cenna biblioteka, którą przywieziono do małego, mało znanego być może majątku. Kolejna faza. No właśnie, zbiory dolnośląskie. Jak wyglądała ta sytuacja? Chcę Państwu teraz pokazać, właśnie wypisać instytucje, które zdecydowały się przemieścić w inne miejsca swoje zasoby. Większość z, z tych instytucji to są instytucje wrocławskie. To Wrocław, ponieważ był stolicą dolnośląską, czuł się najbardziej zagrożony potencjalnymi bombardowaniami alianckimi. Zdecydował się podzielić te swoje zbiory, obiekty i je przenieść w inne miejsca. Gdzie utworzono składnicę dzieł sztuki? Tak wygląda mapa Dolnego Śląska ze składnicami dzieł sztuki, które tworzył profesor Grundmann. To nie było tak, że na przykład Archiwum Miejskie w Legnicy czy, czy nie wiem, Muzeum z Wrocławia wysłało swoje zbiory tylko do jednego punktu. One były dzielone i były wysyłane do kilku różnych miejsc. Kolejna faza, <clears throat> szóstą, nazwałem ją szóstą fazą. Chodzi o dobra kultury z kraju Warty. No właśnie, z kraju Warty trzeba było coś przewieźć do, na Dolny Śląsk. Trochę wydaje się to dziwne, ale rzeczywiście tak to się stało. Do majątku w Słupcu przywieziono zbiory z poznańskiego Kaiser Friedrich Muzeum, natomiast no, przed wojną było to Muzeum Wielkopolskie i cenna ceramika, różne zabytkowe obiekty przywieziono również na Dolny Śląsk. Kolejna faza to dzieła sztuki z dystryktu Galicja. No właśnie, dziś przedstawiciel Fundacji Adenauera mówił o tym, że czytał artykuł w gazecie, nie w Gazecie Wyborczej, tylko w Rzeczpospolitej na temat obrazu Bruegla. Ten obraz Bruegla wysłała do Wiednia żona gubernatora dystryktu Galicja, Charlotte Wachter. I właśnie to, to ona i jej mąż doprowadzili do grabieży, a potem wysyłki z Lwowa przede wszystkim Wielu obiektów, które no, dziś uważa się za zaginione i chciałem Państwu pokazać, jakie to były rzeczy i gdzie trafiły. Właśnie, do Świdnicy. Jesteśmy niedaleko Świdnicy, ale no być może Państwo nawet nie wiecie, że Świdnica była bardzo ważnym miejscem, gdzie powstały składnice dzieł sztuki. Do Świdnicy na przykład trafiły no, trzy bardzo ważne i znane, ważne dla Polski obrazy Jana Matejki: Batory pod Pskowem, Unia Lubelska i Rejtan. Oczywiście jak ktoś zna ten temat, to doskonale wie, że potem te obrazy znaleziono w Przesiece koło Jeleniej Góry. E, natomiast przed, na początku trafiły one do Świdnicy i tu przez jakiś czas były przechowywane. Kolejne miejsce, gdzie trafiły zbior, zbiory z Lwowa, z lwowskiego Ossolineum, czyli cenne rękopisy naszych wieszczów narodowych, trafiły do Zagrodna. Następny punkt, o którym chciałem opowiedzieć, to dobra kultury z Generalnego Gubernatorstwa. Myślę, że nawet młodzież doskonale wie, że guberna-, Generalne Gubernatorstwo to był obszar okupowanej Polski, który znajdował się właśnie pod okupacją niemiecką i no przede wszystkim u nas, w tej naszej powiedzmy centralnej Polsce, e, trwał największy rabunek dzieł sztuki chyba w historii świata. Ja kiedyś obliczyłem, że w Generalnym Gubernatorstwie działało kilkanaście różnych organizacji, które zajmowały się tylko i wyłącznie wyszukiwaniem dóbr kultury w muzeach, w archiwach, w bibliotekach, w kolekcjach prywatnych. Te zbiory były potem gromadzone w jakimś jednym muzeum, które stawało się składnicą, a w zasadzie w dużej ilości były wysyłane do Krakowa, gdzie swój urząd gubernatora miał Hans Frank. No i tam przez kilka lat spoczywały w piwnicach, część zdobiło jego apartamenty i mieszkania. Duża część tych zbiorów oczywiście zaginęła, natomiast w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku generalny gubernator polecił, żeby większość tych kolekcji wywieźć na Dolny Śląsk. Porozumiał się z gauleiterem Dolnego Śląska Karlem Hankem i właśnie tu miały się znaleźć urzędy, tu mieli zostać ewakuowani urzędnicy i tu miały być sprowadzone dzieła sztuki. Ale nie tylko w jednym miejscu, one również zostały rozśrodkowane i trafiły do kilku miejscowości na Dolnym Śląsku. W Zagrodnie na przykład znalazły się, jak wspomniałem, rękopisy, ale również część bibliotek, między innymi bibliotek, bibliotek warszawskich i krakowskich. Kolejne miejsce to był Sichów. To był punkt bardzo ważny, bo pałac w Sichowie, należący do rodziny Richthofenów, stanowił miejsce, gdzie trafiły najcenniejsze polskie kolekcje, najcenniejsze polskie obrazy. I tam również trafił Hans Frank, który zdecydował, że właśnie w tym pałacu przez kilka dni będzie pełnił dalej funkcję generalnego gubernatora i tam również jego urzędnicy przyjadą z Krakowa, no i będą oczekiwali na dalsze wydarzenia wojenne.
Kolejne miejsce to Morawa. Znowu jesteśmy blisko Świdnicy. E, Morawa to bardzo ważny punkt dla historii polskich dzieł sztuki, bo to było ostatnie miejsce schronienia najcenniejszych polskich kolekcji. E, w Morawie zaginął portret młodzieńca Rafaela Sanki e, i wiele innych cennych obrazów. Tam się urywa ślad po tych najcenniejszych polskich dziełach sztuki, które dziś są uważane za stratę wojenną. Kolejne miejsce to sama Świdnica, o niej już wspomniałem. Oprócz tych y, obrazów Matejki tu również przyjechały różne inne cenne dzieła sztuki i dobra kultury. I co ciekawe, my dziś jako dzieła sztuki przede wszystkim rozumiemy no, to, co przedstawia jakąś wartość, obrazy. Wszyscy mówią o obrazach, ale mm, być może zabrzmi to śmiesznie, ale na przykład do Świdnicy przywieziono również transport dywanów. Dziś sobie ktoś pomyśli, dziś w ogóle dywan jest passé, mało kto w domu w tej chwili posiada dywan. Kiedyś dywany, ich wartość była czasami o wiele większa niż jakiegoś obrazu. Dywany były przechowywane przez rodziny z pokolenia na pokolenie i czasami e, ich wartość naprawdę była bardzo duża, bo korzenie i miejsce produkcji, jak również okres, przez który je posiadano, to był często kilkaset lat. Więc e, sam gubernator dystryktu Galicja przywiózł do tej Świdnicy chyba szesnaście dywanów. Kolejne miejsce to Cieplice. Tam również przywieziono dobra kultury z generalnego gubernatorstwa i też zaczęliśmy naszą konferencję od tego, że um, pan, który otwierał nasze spotkanie, mówił o tym, że Dolny, Ślą- Dolny Śląsk jest teraz miejscem bardzo popularnym, bo Złoty Pociąg rozbudził wyobraźnię na temat skarbów ukrytych na Dolnym Śląsku. E, Złoty Pociąg. E, chciałbym podpowiedzieć, że Cieplice e, są może mało znanym miejscem w kontekście Złotego Pociągu, natomiast w Cieplicach zatrzymał się bardzo ważny pociąg. Trzy wagony dzieł sztuki wywiezionych z, z Warszawy i z Wilanowa, wypełnione skrzyniami, zatrzymał się w Cieplicach i przez parę tygodni tam stał. Myślę, że to jest tak naprawdę ten polski Złoty Pociąg, który przez no właśnie kilka tygodni stał, oczekiwał na decyzję władz niemieckich. Na szczęście udało się go wywieźć dalej, a potem odnaleźli go Amerykanie i zabezpieczyli jego zawartość, przekazując ją Polsce. W Zagórzu Śląskim również znalazły się cenne depozyty. Przywieziono tam obrazy między innymi z, z galerii Muzeum Narodowego w Warszawie. Były to obrazy polskich malarzy, było ich kilkaset. Oczywiście no, po wojnie miały tego pecha, że do Zagórzyc Śląskich jako pierwsze wkroczyły oddziały radzieckie i wywieziono te obrazy do Leningradu, tylko część wróciła do Polski. Jeszcze jedno z miejsc to jest pałac w Kunowie. Tam również trafiły dzieła sztuki z Warszawy.
Mały Pałac Michałkowa, który już dziś nie istnieje, również przywieziono tam część skrzyń, które należały do Muzeum Narodowego w Warszawie. Faza dziewięć. Zasoby zrabowane przez S S. No właśnie, S S, jak się potocznie mówi, była to formacja, która była w zasadzie swoistym państwem w państwie i rzeczywiście prowadziła grabież na własny rachunek, e, przez własnych ludzi, korzystając z własnych zasobów, tworzyła własne składnice. Te składnice powstawały również na Dolnym Śląsku. E, Takim dużym punktem zbornym, gdzie magazynowano te zbiory, była Klecina. To jest dziś część Wrocławia, natomiast kiedyś mieściły się tam i duże zakłady taborowe, kolejowe. To była taka część fabryczna, było tam dużo magazynów i w miejscowej cukrowni zdeponowano bardzo dużo dzieł sztuki, które przywieziono z Warszawy. Jeszcze w trakcie Powstania Warszawskiego specjalny oddział S S wkroczył do muzeów, galerii, do bibliotek. To, co jeszcze zostało w tych miejscach, załadowano na samochody i, i do pociągów, przywieziono właśnie tutaj do Kleciny, a stamtąd rozdysponowano te obiekty po innych miejscach. I taki przykład, jak rabowano. Profesor Lorenz, przedwojenny i powojenny dyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie, powiedział, że oficer S S, który przyjechał do jego muzeum, w zasadzie nie znał się na sztuce, ale znał się na sztukach. Czyli zażyczył sobie tysiąc obrazów. Jego ludzie zapakowali tysiąc obrazów ze skrzyń, załadowali je do ciężarówek, przywieźli do Pruszkowa, włożyli do pociągów i one przyjechały do Kleciny. Tylko połowę z tych obrazów potem udało się po wojnie odnaleźć. Poza Kleciną dzieła sztuki zrabowane przez S S, raz jeszcze podkreślam, to były inne miejsca i inne zasoby, trafiły do małego majątku w Miechowicach Oławskich, również do pałacu w Tyńcu Małym oraz do Brzegu. W takiej, w takim dużym kombinacie, tam była garbarnia, fabryka, dużo pomieszczeń, dużo powierzchni, magazynowano tam dzieła sztuki, przywieziono na przykład zbiory z Mennicy Warszawskiej. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale o pieniądze zabytkowe, bo Mennica miała przed wojną bardzo cenną kolekcję numizmatyczną. No właśnie, mamy teraz tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Co się w tym momencie stało? Tak wyglądała sytuacja na Dolnym Śląsku. W tylu miejscach były zgromadzone dobra kultury. Jak podkreśliłem na początku, nie tylko dobra kultury niemieckie, ale również polskie i tu lokalne dolnośląskie. No właśnie, i co przyniósł ten czterdziesty piąty rok?
Przyniósł taką sytuację, że ze wschodu nadciągali Rosjanie, czyli pierwszy front ukraiński, który, jak mówi się, wyzwalał Dolny Śląsk. I ci wyzwoliciele między innymi doprowadzili do tego, że jakaś część tych składnic, to tej historii jeszcze nie znamy za dobrze, bo oczywiście trzeba przeprowadzić gruntowne badania, ale część tych składnic, a więc i dóbr, które się tam znajdowały, zostały zrabowane, wywiezione, zniszczone. O tym już wspominano, że te wszystkie elementy mm, w czasie wojny, konfliktu, ale również różnych trudnych sytuacji, między innymi opałowych, mają miejsca. Czyli rabunek, palenie, palenie książek, zabytkowych mebli i wywożenie oczywiście, bo to ma wartość nie tylko historyczną, ale i materialną. W momencie, kiedy było wiadomo, że Rosjanie, no tak czy inaczej wkroczą na Dolny Śląsk, rozpoczęła się ewakuacja też części tych dzieł sztuki. Niemieckie władze decydowały, że część tych składnic, obiektów i obiektów, które tam się znajdują, zostaną przewiezione trochę bardziej na zachód. I rzeczywiście udało się ewakuować część tych kolekcji. Chcę podkreślić, że również polskie zbiory w jakiś sposób zostały uratowane właśnie dzięki tym decyzjom. Najcenniejsze polskie obrazy i dzieła sztuki zostały wywiezione między innymi przez profesora Grundmanna do Bawarii, do Coburga i tam po zakończeniu wojny profesor zgłosił się do amerykańskich władz okupacyjnych, mówiąc, że jest w posiadaniu skrzyń, które zawierają cenne obiekty dolnośląskie, ale również polskie i chce je przekazać. Dzięki temu rok po wojnie te rzeczy mogły wrócić do Polski. Ale też w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mamy e, sytuację, że również ze wschodu, czyli mówimy o tych ziemiach naszych wschodnich utraconych, przyjechali tak zwani osadnicy, czyli osoby, które musiały opuścić swoje domy, znalazły się na tym terenie i one również trafiając na Dolny Śląsk, jak Państwo widzicie tą mapę i te wszystkie punkty, no z natury rzeczy musieli trafić na miejsca, w których były przechowywane dzieła sztuki. Co z nimi robili? No dokładnie to samo, o czym pan Kiepliński opowiadał. Jakby czasy mogą się zmieniać, ale działania ludzkie, potrzeby czasami i konieczności się nie zmieniają, więc cenne rzeczy sprzedawano, handlowano, wymieniano na produkty spożywcze, wywożono w, w głąb Polski, do Polski Centralnej, tam znajdowali się nabywcy. No dywany, wiadomo, nawet zabytkowe służyły w domach, trzeba było jakoś się zagospodarować. Więc oni mieli również swój udział w sytuacji i w losie dóbr kultury na Dolnym Śląsku.
Przybyli też tak zwani osadnicy z Polski Centralnej, chociaż w zasadzie w większości przypadków raczej byli to szabrownicy niż osadnicy. Oni przyjechali tu się rozejrzeć, słyszeli dużo opowieści, że, że Dolny Śląsk to jest taka kraina właśnie bardzo bogata. Niemcy mają być niedługo stąd wysiedleni, więc warto przyjechać, zobaczyć, co tu jest, może coś przywieźć do domów. I rzeczywiście tak się działo. No, z drugiej strony byli to odbiorcy tych osadników, którzy mieli tu mieszkać. Tak wyglądał czterdziesty piąty rok. I no właśnie w zasadzie ten czterdziesty piąty rok spowodował, że sytuację związaną z dobrami kultury na Dolnym Śląsku mamy taką, jaką mamy. No więc um, pojawia się pytanie, co zrobić? W zasadzie ja Państwu pokazałem pewne aspekty tej historii. Jest mapa, są zaznaczone punkty, mniej więcej wiemy, co przyjechało, co gdzieś zdeponowano, ale w zasadzie wiele nie wiemy, muszę przyznać. Nie mamy dobrej literatury, badań, które by no, w sposób taki dogłębny obrazowały sytuację i wyjaśniały losy wielu kolekcji. Dlatego nawet historycy często posługują się takimi sformułowaniami. No, przyjechali Rosjanie, ukradli, wywieźli, no i nie wiemy, co się z tym stało. Może Niemcy wywieźli, no, ale tak naprawdę pytanie pozostaje i myślę, że jest czas i to, co na początku podkreśliłem,